We learned that when people did this properly, when they broadened their focus and they were sensing space, the act of sensing space caused them to stop thinking and stop analyzing.
Kiedy ludzie robią to prawidłowo, kiedy poszerzają skupienie i wyczuwają przestrzeń, to sprawia, że przestają myśleć i analizować.
Now, when they stopped thinking and analyzing, they stopped activating those circuits in their brain that was causing their brain to lack incoherence.
Gdy przestają to robić, przestają aktywować te obwody w mózgu, które powodowały, że ich mózgowi brakowało koherencji.
And when they did this properly, when they were sensing instead of thinking and analyzing, they began to change their brain.
Kiedy robią to prawidłowo, kiedy czują, zamiast myśleć i analizować, zaczynają zmieniać swój mózg.
Now, let's talk about how they did this.
Jak to zrobili?
I want to talk to you about a simple understanding of brainwaves.
Opowiem o prostym zrozumieniu fal mózgowych.
When you're living by hormones of stress, and I said you're in that aroused state, your brain moves into brainwave pattern called high beta brainwaves.
Kiedy żyjesz hormonami stresu i jesteś w stanie podniecenia, twój mózg przechodzi we wzorzec fal mózgowych, zwanych falami mózgowymi wysokiego beta.
Now, high beta is that alarm state, is that emergency state, that's the aroused state.
Wysoka beta to stan alarmowy, to stan podniecenia.
But normal beta brainwave patterns is like both of you right now.
Ale normalne wzorce fal mózgowych beta to nasze teraz.
You're listening to me right now. There's no danger, there's no threat.
Słuchasz mnie teraz, nic ci nie zagraża.
And your brain's job is to create meaning or order between what's going on in the outer world and what's going on in your inner world.
Zadaniem mózgu jest tworzenie znaczenia lub porządek między tym, co dzieje się w świecie zewnętrznym, a tym, co dzieje się w świecie wewnętrznym.
And so your brain has a lot to keep track of.
A więc mózg ma wiele do zapamiętania.
Your senses plug you into the three-dimensional reality.
Zmysły włączają cię w trójwymiarową rzeczywistość.
Think about it. If you couldn't see, you couldn't hear, you couldn't smell, you couldn't taste, you couldn't feel, you would have no experience of the three-dimensional reality.
Jeśli nie widziałbyś, nie słyszałbyś, nie czuł zapachu, smaku, dotyku, nie miałbyś żadnego doświadczenia z trójwymiarowej rzeczywistości.
So your senses plug you into the three-dimensional reality. By the same means, when you're under the hormones of stress and there's an arousal, the senses are heightened.
Kiedy jesteś pod wpływem hormonów stresu i jesteś podniecony, zmysły są wyostrzone.
And when that occurs now, now you gotta pay more attention, you're more vigilant.
Kiedy to się dzieje, możesz skupiać więcej uwagi, musisz być czujny.
So in that kind of state where you're processing information, everything you're seeing right now, everything you're listening to and hearing, what you're feeling, what you're smelling, your brain's got a lot to keep track of.
W stanie, w którym przetwarzasz informacje, wszystko co widzisz i słyszysz, czujesz, mózg musi za tym nadążać.
And, and as it processes all this information, and you're relaxed in your environment and you're awake, your brain functions in what's called beta brainwave patterns.
Gdy przetwarza te informacje i jesteś zrelaksowany w środowisku, jesteś przebudzony, twój mózg funkcjonuje w tak zwanych wzorcach fal mózgowych beta.
If I said to you, there's a test that you have to take at the end of this uh, course, your brain would perk up a little bit more and you'd move into what's called mid-range beta.
Gdybym powiedział ci, że jest test, który musisz zdać na koniec kursu, twój mózg skupiłby się bardziej i przeniósłbyś się w tak zwane beta średniego stanu.
In high range beta, it's three times as high as low range beta, and that's the emergency state.
Wysoki stan beta jest trzykrotnie wyższy niż niski. To stan awaryjny.
And in that high beta state, that's when you're shifting your attention from one person to one problem, to one object, to one place, to one thing, to another meeting, to another problem, to your past, to your future.
Stan wysokiego beta pojawia się, gdy przenosisz uwagę z osoby na problem, obiekt, miejsce, rzecz. Kolejne spotkanie, przeszłość, przyszłość.
And you activate these circuits, and the brain fires incoherently in a high beta state.
Aktywujesz te obwody i mózg odpala się niespójnie w stanie wysokiego beta, w którym się gubimy.
And people get stuck in that state. It's like, it's like driving a sports car in first gear on the freeway.
To jest jak jazda samochodem sportowym na pierwszym biegu na autostradzie.
So when you broaden your focus and you begin to sense nothing but space, the act of sensing and feeling space causes you to stop analyzing and And we saw the brain waves start to slow down from a high beta brainwave to a mid-range beta to a low-level beta, and all of a sudden they started to move into what are called alpha brainwave patterns.
Kiedy poszerzasz uwagę i odczuwasz tylko przestrzeń, wtedy przestajesz analizować i myśleć. Widzieliśmy, jak fale mózgowe zaczęły zwalniać z wysokiej fali beta przez średnie beta do niskiego i nagle zaczęli wchodzić we wzorce fal mózgowych alfa.
Now, in alpha brainwave patterns, you tend to be less preoccupied with your outer environment.
We wzorcach alfa jesteś mniej zajęty otoczeniem.
Think of beta with your attention on your outer world.
Pomyśl o becie jako skupieniu na świecie zewnętrznym.
In alpha, all of a sudden you start paying attention to your inner world.
W alfa zaczynasz skupiać uwagę na wewnętrznym świecie. To sfera wyobraźni.
This is the realm of imagination. Think of alpha as a creative state.
Alfa to stan kreatywny.
And when you're in beta, you hear a voice in your head talking to you.
W beta słyszysz głos w głowie.
That voice in your head is called the default mode network.
Ten głos nazywa się siecią trybu domyślnego.
That's the voice, the chat voice that's talking to you.
To znajomy głos.
When you move into alpha, your inner world starts becoming more real than your outer world, and the brain tends to see pictures and images.
Kiedy wejdziesz w stan alfa, wewnętrzny świat zaczyna być bardziej realny niż zewnętrzny, a mózg ma tendencję do widzenia obrazów i zdjęć.
You're more creative, you're more imaginative.
Jesteś bardziej kreatywny, pomysłowy.
Now in alpha, it's a slower brainwave state because you're all of a sudden forgetting about your you hear it, but you're paying attention less to it.
Alfa to wolniejszy stan fal mózgowych. Zaczynasz zapominać o świecie zewnętrznym. Słyszysz głos, ale poświęcasz mu mniej uwagi.
If there's music filling the space, or you have earplugs in, as I said earlier in earlier episodes, it's less information coming in, your brain waves will slow down even more.
Jeśli muzyka wypełnia przestrzeń albo masz słuchawki w uszach, otrzymujesz mniej informacji. Fale mózgowe zwalniają bardziej.
If you're not eating, if you're not tasting, if you're not smelling, if you're not up and moving around and experiencing and feeling, and your body is still in one place, it makes sense then all of a sudden now there's less sensory information coming into your brain, your brain waves will slow down because you're processing less information.
Jeśli nie jesz, nie smakujesz, nie wąchasz, nie ruszasz się, nie doświadczasz i nie czujesz. A twoje ciało się nie rusza. Mniej informacji sensorycznych dociera do twojego mózgu. Fale mózgowe zwolnią, bo przetwarzają mniej informacji.
And as you sense space and your brain waves move into alpha, you notice something really important.
Czując przestrzeń, fale mózgowe wchodzą w stan alfa.
The act of sensing space and opening your awareness not only changed our brains into alpha, but all of a sudden we started seeing those different compartments of the brain that were once subdivided because of the arousal of stress hormones and your quick attention shift.
Czucie przestrzeni i otwieranie świadomości nie tylko wprowadza mózg w stan alfa. Zaczęliśmy dostrzegać różne przedziały mózgu, które kiedyś były podzielone ze względu na pobudzenie hormonów stresu i szybką zmianę uwagi.
All of a sudden, those different compartments began to unify.
Nagle te różne przedziały zaczynają się jednoczyć.
Different communities that were subdivided, different networks began to synchronize and form larger communities and larger networks.
Różne społeczności, które były podzielone, różne sieci, zaczęły się synchronizować i tworzyć większe społeczności i sieci.
Think about this. What sinks in the brain starts to link in the brain.
Co synchronizuje się w mózgu, zaczyna łączyć się w mózgu.
In other words, the brain started functioning in a more holistic state.
Mózg zaczyna funkcjonować w bardziej holistycznym stanie.
And now the brain moved into alpha brainwave patterns, but not just any type of alpha brainwave patterns, very coherent and orderly alpha brainwave patterns.
Mózg przechodzi do wzorców fal mózgowych alfa, ale nie do wolnych wzorów. Bardzo spójnych i uporządkowanych wzorców fal mózgowych alfa.
And we saw the front of the brain talking to the back of the brain.
Widzieliśmy przód mózgu rozmawiający z tyłem, prawą stronę rozmawiającą z lewą.
The right side of the brain started talking to the left side of the brain. The brain started resonating into a more holistic state.
Mózg zaczął rezonować do bardziej holistycznego stanu.
And when the brain starts firing in that orderliness, you start feeling more like yourself than you have in a very long time.
Kiedy mózg zaczyna odpalać się w tym porządku, zaczynasz czuć się sobą. Twój mózg staje się bardziej zorganizowany.
You could say now, your brain is getting more orderly. And as you sense nothing but space, people think that they're sensing nothing.
Czujesz tylko przestrzeń. Czujesz nicość.
But I want you to think about this.
The quantum field is an invisible field of energy, of frequency, of information that connects and unifies everything physical and material.
Pole kwantowe jest niewidzialnym polem energii, częstotliwości, informacji, które łączą się i jednoczą wszystko, co fizyczne i materialne.
And its signature is order.
Jego znakiem rozpoznawczym jest porządek, całość i jedność.
It is wholeness. It is oneness. And if people don't know this, as they're sensing nothing but space, they begin to entrain their autonomic nervous system to start to unify with that unified field.
Ludzie tego nie wiedzą, bo nie wyczuwają nic poza przestrzenią. Zaczynają trenować autonomiczny system nerwowy, by zacząć się jednoczyć z tym zjednoczonym polem.
And all of a sudden, the nervous system starts functioning orderly.
System nerwowy zaczyna funkcjonować w sposób bardziej uporządkowany.
And then all of a sudden, we start seeing certain people feeling so relaxed, feeling so safe, feeling so connected that their body felt safe enough to relax even more, and the body starts to fall asleep into a light sleep, and the person is awake, and that's called theta.
Widzimy pewnych ludzi, czujemy się zrelaksowani, bezpieczni, połączeni. Ciało czuje się na tyle bezpiecznie, by zrelaksować się bardziej. Ciało zaczyna zasypiać, a osoba jest obudzona. I to się nazywa teta.
And in theta now, a very slow brainwave pattern.
W teta występuje bardzo powolny wzorzec fal mózgowych, w którym ciało śpi, a mózg jest przebudzony.
If the body is asleep and the mind is awake, and we have conditioned the body to be the mind habitually and emotionally, that's the moment the body is no longer the mind.
I uwarunkowaliśmy ciało, by było umysłem nawykowo i emocjonalnie, ale ciało nie jest już umysłem.
And the door between the conscious mind and the subconscious mind is wide open to information.
Drzwi pomiędzy świadomością a podświadomością są otwarte na informacje.
And this is when we can rewrite a program.
Tu możemy nadpisać program, wydeptać nowe ścieżki.
This is when we can lay down a new track. This is when we can begin to rehearse a new program so that we begin to subconsciously change our unwanted habits and behaviors.
Tu zaczynamy ćwiczyć nowy program, aby zacząć podświadome zmiany naszych niechcianych nawyków i zachowań.
Jeśli podobał Ci się ten film, zasubskrybuj nasz kanał i oglądaj dalsze wykłady naszych prelegentów.